Od dwudziestu dwóch lat jesteś w branży fotograficznej. Dlaczego akurat wybrałeś aparat?
Zanim byłem w branży, to zaczęło się od tego, że po prostu miałem swoją własną ciemnię w łazience, po której po, po pierwszy swój powiększalnik w życiu pojechałem autostopem do Wrocławia, do mojego wujka i autostopem przywiozłem go z powrotem do Białegostoku. Więc to było raczej tak, że wyrosło to wszystko z pasji, którą była ta fotografia. Pierwszego Zenita kupiłem, pojechałem, pamiętam, w Tatry fotografować krokusy. Okazało się, że klisza się zerwała, jedno zdjęcie tylko się udało zrobić, ale, ale idealnie. I tak zaczęła się moja przygoda z fotografią, a tak naprawdę z jednego roku na drugi coraz więcej tych zdjęć robiłem. W pewnym momencie przerodziło się to w jakąś taką formę też mojego życia. Zostawiłem pracę, którą miałem. Postawiłem wszystko na jedną kartę, powiedziałem sobie, no spróbuję, albo zajmę się fotografią tak na poważnie. Także też on działa na moim życiem, będzie pozwalał mi zarabiać pieniądze, dzięki temu będę miał też więcej czasu na tą fotografię. No i tak zostało.
Wbić się do ciebie na sesję zdjęciową nie jest łatwo, a terminy masz zarezerwowane na wiele miesięcy wcześniej. Wyrobiłeś sobie po prostu tą markę na rynku. Patrząc na to, jakie robisz zdjęcia, wcale mnie to nie dziwi. Ciężko ci było się przebić i zdobyć zaufanie ludzi?
Co ja miałem to szczęście w życiu i, i dalej cały czas tak podpowiadam, że też jestem takim szczęściarzem, który ma pracę, którą kocha. W związku z tym ja, ja nigdy nie miałem czegoś takiego, że musiałem się na siłę starać o klientów i jakoś tam walczyć strasznie i jakieś tam rzeczy, których ja w ogóle nie mam pojęcia, jakieś tam strategie marketingowe i takie rzeczy mnie nie dotyczyły, ponieważ ja zawsze raczej byłem fotografem w pierwszej kolejności, a w drugiej kolejności zarabiałem na tym pieniądze. W związku z tym i miałem inne po prostu podejście do tego, inna rzecz mnie motywowała w tym i jakoś miałem to szczęście w życiu, że ci ludzie mnie zawsze gdzieś znajdywali. Ja też miałem tak, że ja zaczynałem się zajmować tą fotografią tak mm, zarobkowo, to nigdy nie wiedziałem, jak inni to robią, jak to wygląda, jak nie podpatrywałem konkurencji i po prostu pomyślałem, że muszę to robić po swojemu, po prostu tak jak mi w duszy gra. I chyba teraz patrząc z perspektywy tych dużo lat widzę, że to chyba właśnie było to, co tak naprawdę pozwoliło mi znaleźć swoje miejsce w tym całym rynku fotograficznym, że tak to nazwę, również tym komercyjnym, że ja po prostu robię coś po swojemu. I te moje zdjęcia często słyszę o tym, że się odróżniają. Niektórzy powiedzą, że są fajne, niektórzy powiedzą, że im się nie podobają, ale są jakieś, są inne, są zauważalne. Ja raczej fotografuję, czuję się bardziej reportażystą. Ja szukam takich zdjęć, które mają w sobie historię, nawet jeśli jest to jedno zdjęcie, to ja po prostu szukam takiego momentu, w którym po prostu ono jest nie tylko zapisem tego, co ja widziałem, ale też jest jakąś historią ukrytą, jest, może się do czegoś odnieść, do jakiejś wartości, do jakichś różnych innych rzeczy, które możemy sobie wyobrażać, patrząc na to, co zostało sfotografowane.
Także myślę, że to jest głównym takim po prostu jakby moim wyróżnikiem i moim sposobem na to jakby zaistnieć na tym rynku, że ja po prostu sukcesywnie przez całe lata czuję różne trendy w tej fotografii, bo ja zaczynałem od fotografii analogowej, przechodziłem całą tę erę cyfryzacji razem z obawami, czy to w ogóle ma sens, czy jest sens pakować dużo pieniędzy w kupowanie cyfrowego aparatu, czy to się w ogóle przyjmie, aż do momentów tych zachwycania się obróbką zdjęć i tymi photoshopami, gdzie tam były możliwości niesamowite, które wcześniej nie były dostępne. Ja to wszystko na szczęście jakoś tak przeszedłem bezboleśnie, że to nie zostawiło na mnie takiego skutku, że ja jednak cały czas miałem w głowie o tym, że to, co sfotografujemy, jest najważniejsze, a nie sposób, w jaki to zrobimy. I chyba to mi utorowało tą drogę do tych moich klientów.
No, wspomniałeś o tej indywidualności w swojej, w swojej pasji, która jest też twoją pracą. Niejednokrotnie, kiedy oglądam twoje zdjęcia, to łapię się na tym, że, że jest w nich coś magicznego. Niby wydawało się zwyczajne, ślubne zdjęcie, które jednak wyraża tak bardzo różne ludzkie emocje i reakcje na to samo wydarzenie. Czasem jest to znudzenie, czasem wzruszenie, czasem śmiech i to na jednej fotografii. Potrafisz uchwycić magię chwil. Zawsze to umiałeś, czy nauczyłeś się tego, jak już zacząłeś robić zdjęcia?
Znaczy myślę, że to jest ogromny proces. To na pewno nie jest tak, że ja to wiedziałem zawsze i tak już sobie robiłem i też mam wrażenie, znaczy właściwie to jest nawet graniczące z pewnością, że dalej tego nie wiem, że to jest jakiś proces, który dalej gdzieś tam funkcjonuje we mnie. Natomiast to, czego się z wiekiem nauczyłem i na pewno w ostatnich latach jakoś tak jeszcze bardziej to pielęgnuję w sobie, to jest to, żeby niezależnie od tego, co fotografuję, czy jest to jakaś moja prywatna, wydumana historia, którą ja sobie próbuję zrobić zupełnie niekomercyjnie, czy jest to zupełnie komercyjne zlecenie, czy jest to fotografia ślubna, czy to portret, czy to fotografia rodzinna, staram się znaleźć w tym wszystkim ludzi i po prostu to, jakimi oni są naprawdę, historii, które po prostu im towarzyszą, emocji i zbliżyć się do tych ludzi. Kiedyś, jak oddawałem album ślubu, który fotografowałem, dziewczyna, której oddawałem ten album, powiedziała mi takie słowa, które no, ja odbieram jako wielki komplement, natomiast nie wiem, czy one były w tym kontekście użyte, natomiast ja je odebrałem. Ona mówi do mnie, wiesz co, Michał, ja w ogóle nie pamiętam ciebie tego dnia, w ogóle nie, jakby ciebie nie było. I wydaje mi się, że to jest jakiś taki klucz też do tego, że ja dzięki temu jakiejś takiej swojej umiejętności bycia z ludźmi potrafię być bardzo blisko. I dzięki temu dojść do tych momentów i być bardzo blisko z aparatem w momentach, gdzie ludzie płaczą, gdzie się śmieją, gdzie mają, przeżywają jakieś trudne rzeczy lub takie bardzo osobiste, to właśnie chyba ta umiejętność takiego rozmawiania z ludźmi i naprawdę nie udawania niczego. Ja, nie, ja, ja mam wrażenie, że to, jak jestem człowiekiem, ma bardziej wpływ na zdjęcia niż to, jakim jestem fotografem i jaki mam super aparat. I to chyba jest właśnie wyznacznikiem tego, tak mi się wydaje.
No to nawiążę teraz właśnie do ludzi, bo dużo też podróżujesz, także z aparatem. Robisz sesje zdjęciowe między innymi we Włoszech, Francji czy Stanach Zjednoczonych, ale także masz takie spontaniczne jedno-dwudniowe wypady, na przykład w Tatry. Czy ty masz swoją ulubioną scenerię, miejsce, a może po prostu właśnie najbardziej liczą się ludzie dla ciebie, których fotografujesz?
Moim miejscem takim ukochanym zawsze są góry i będą, ponieważ ja jestem z górami mocno związany. Gdzieś tam od lat łażę po tych górach, nawet udało mi się gdzieś tam po tych wysokich górach swoich ślad zostawić na takich dużych wyprawach na ośmiotysięcznik, ale te góry są mi bliskie. Natomiast jeśli chodzi o fotografię, to tak naprawdę ja lubię się zaskakiwać. Ja odkryłem też jakby swoją taką wartość tej fotografii w tym, żeby doprowadzać się do momentu, w którym nie do końca wiadomo, co zrobić, do takich trudnych momentów, do, do momentów, w których nic nie jest takie oczywiste, bo są takie sytuacje w życiu fotografa, kiedy wszystko się zgadza, jest piękna para, piękne światło, sceneria magiczna i wtedy zdjęcia się same niemalże robią. Natomiast ja lubię też tą sytuację taką niepewności takiej, gdzie jedziemy na przykład w miejsce, w którym nie wiemy, co tam nas zastanie, nie wiemy, gdzie będzie i musimy szukać. I wtedy wyzwalają się we mnie dzięki temu takie najlepsze pokłady kreatywności, gdzie ja muszę na bieżąco coś wymyślić, wy, wykreować po prostu jakąś, wy, wynaleźć jakąś sytuację. To, to jest po prostu coś, co wyzwala wielką kreatywność i myślę, wydaje, że to jest najlepsze. To ja lubię się zaskakiwać, ja lubię dlatego podróżować, bo jestem w kraju, w którym nie mam pojęcia, jak życie wygląda. Nie potrafię, nawet jak jestem w nim drugi, trzeci raz, jestem tam tylko przez chwilkę. W związku z tym nie, nie, nie wiem nic tak dużo jak o naszym Podlasiu, na którym mieszkam. Natomiast dzięki temu ja mogę iść ulicą i po prostu za chwilę się czymś zaskakiwać, a to powoduje, że te zdjęcia, które fotografuję, jeśli ja jestem czymś zaskoczony, to zdziwienie i zaskoczenie jest takim naprawdę dobrym motywem do zrobienia zdjęcia, ponieważ to wywołuje jakieś emocje we mnie i tak samo wtedy w odbiorcach wywołuje te emocje. Więc wydaje mi się, że to chyba jest kluczem, żeby zmieniać te okoliczności przyrody, nie tylko być w jednym miejscu i mimo że pięknym, mimo że wspaniałym, ale jednak żeby pobudzać się cały czas do jakiejś twórczej kreatywności.
Wspomniałeś o górach, o himalaizmie też i tych wysokich górach. Wspinałeś się, pamiętam, na górę Nanga Parbat. Czego ty szukasz w górach i czy się nadal wspinasz? Bo dla mnie na przykład przyroda, morze, las, góry to, to taka metafizyka, coś absolutnie pięknego, nietkniętego ludzką ręką i ja przyznam, że po prostu tam odpoczywam.
Dla mnie to jest tak, że te góry całe to są dla mnie wielopłaszczyznowe, to nie ma na to jednej odpowiedzi na przykład, bo tam często jest tak, że pada takie pytanie, jeśli chodzi o, na przykład ktoś wraca z wyprawy i pada takie pytanie, no ale po co wy tam jedziecie w te góry? No i wydaje mi się, że nie dość, że każdy człowiek, który jedzie w te góry, ma inną odpowiedź, to na dodatek ja mam wiele odpowiedzi jakby swoich na ten temat. Oczywiście jestem fotografem, co łączy się z tym, że uwielbiam obserwować, uwielbiam patrzeć, uwielbiam światło, uwielbiam to wszystko, co się dzieje, w związku z tym te góry są pod tym względem magiczne i te widoki są oczywiście bardzo, bardzo ważne. Druga rzecz jest taka, że takie wyprawy lub takie w ogóle wspinaczki, czyli Uczęszczanie drogami, którymi nie chodzą wszyscy, daje to do siebie, że stajesz się też lepszym człowiekiem, coraz więcej siebie poznajesz tak naprawdę. Jeśli stawiasz się w takiej sytuacji trudnej, gdzie musisz coś dać z siebie więcej niż na co dzień, no to sprawdzasz się też tak naprawdę. Poświęcasz sobie czasu dużo. Ja na tej wyprawie w Himalajach na Nanga Parbat zimą, w której byliśmy ze kolegami, spędziliśmy tam cztery miesiące życia, z czego tak te trzy miesiące stricte w samych górach już, gdzie właściwie kontakt z ludźmi ograniczony był do naszej piątki, plus jeszcze paru takich drobnych ludzi, którzy tam lokalnych żyli, a poza tym jeżeli tylko wychodziliśmy sto metrów wyżej, to już byliśmy sami. Ja pamiętam doskonale teraz takie uczucie, jak tam na jakiś tam, nie pamiętam, sześć tysiącach z kawałkiem rozbiliśmy pierwszy raz obóz, gdzie była grań, gdzie było widać wszystko dookoła. I jesteśmy tam sami w samym namiociku, a po horyzont są tylko góry i chmury. I ja zdałem sobie sprawę z tego po prostu, jak my jako ludzie jesteśmy mali po prostu, i jak to, co my tam przeżywamy, nasze rozterki i tak dalej, one są takie bardzo ważne dla nas w danym momencie, natomiast dla ludzkości, dla wszechświata nie są aż tak może spektakularne i dlatego nauczyłem się też zwracać uwagę na inne rzeczy, na przykład przebywając w tych górach wśród naszych znajomych Pakistańczyków, oddaliśmy im nasze panele słoneczne, kiedy wyjeżdżaliśmy stamtąd i oni od tej pory mają światło w domu. Co mi po prostu już na całe życie zostawiło ślad w głowie, że to nie jest takie oczywiste, że ja przełączam sobie ten piękny przełącznik w moim domu i rozbłyska światło. Tak samo jest z wodą, z podstawowymi rzeczami. Te podstawowe rzeczy, my się tak do nich przyzwyczailiśmy tutaj na tych dolinach, że oczywiście jest komfort, bardzo miło się w nich przebywa. Natomiast w momencie, kiedy się tego pozbawiamy i nie na dwa dni, ani tydzień, tylko na wiele tygodni, dla mnie był taki proces. Pierwszy to był taki, że zachłysnięcie się tą górą. Podeszliśmy pod tą górą pierwsze dni, coś niesamowitego, wszystko super. Po tygodniu już się przyzwyczailiśmy do tych widoków, do tego wszystkiego i stał się taki brak tego komfortu. O jejku, no w domu to tam była woda, tutaj trzeba sobie przynosić wodę, żeby ją podgrzać, to trzeba cały dzień pójść po drewno, żeby ją nanosić, tylko nanosić. Natomiast po jeszcze następnym tygodniu nagle okazało się, że te wszystkie rzeczy, które były wygodnymi, wcale nie do końca są potrzebne, już mi w ogóle ich nie przestało brakować. I to zostawia taki trwały ślad w głowie. I to jest moim zdaniem najważniejsze w tych moich podróżach, że po prostu stajesz się coraz lepszym człowiekiem.
No ja się zaczęłam himalaizmem interesować po akcji ratunkowej pod Nanga Parbat, która szerokim echem rozeszła się w mediach i pamiętam, że zaczęłam chłonąć książki, nie wiem, z sześć siedem przeczytałam biografię Tomka Mackiewicza, Adama Bieleckiego, Denisa Urubki czy Jerzego Kukuczki. Dwie książki o, o Broad Peak też przeczytałam i zawsze ta metafizyka bardzo mnie interesowała i interesowało mnie to, czego ci ludzie szukają w tych górach. Ja wiem, że ty Tomka Mackiewicza znałeś, że wspinałeś się, się też razem z nim. Ja pamiętam, że wtedy różne opinie padały, zresztą jak zawsze pewnie w takich sytuacjach, a jeden z komentarzy bardzo mi utkwił w pamięci, po co wydawać pieniądze na akcję ratunkową i wysyłać helikopter, przecież sam się w te góry pchał. I ja poczułam wtedy taki wewnętrzny sprzeciw wobec tych słów, bo, bo to jest trochę tak jakby powiedzieć, po co leczyć alkoholika, przecież sam zaczął pić, Palacza przecież sam zaczął palić, czy sprawcę wypadku, który pod wpływem alkoholu albo jakiegoś swojego błędu spowodował wypadek. Mi się jednak wydaje, wiesz, że mm, ludzie, którzy nigdy nie żyli pasją, to też chyba nigdy nie zrozumieją tego, dlaczego ludzie na przykład chodzą w góry. I uważam, że jeżeli człowieka do czegoś ciągnie, to powinien to po prostu robić. I, i tym jest dla mnie po prostu życie pasją, czy sama pasja.
Ja to dokładnie się zgadzam z tym, co mówisz i jest tak samo w moim życiu tym górskim, jak i w moim tym życiu fotograficznym. To jest dokładnie to samo. Ja nigdy nie, nie starałem się traktować mojej pracy jako, że ja pracuję jako fotograf, tylko ja po prostu jestem fotografem i dzięki temu zarabiam na życie. To może dla kogoś wydawać się tym samym stwierdzeniem, natomiast dla mnie to jest po prostu ustawienie wartości na odpowiednim poziomie. Ja nie szukam pieniędzy w fotografii, tylko zarabiam fotografią. Najpierw jest dla mnie ta fotografia, a potem te pieniądze, które za tym idą. Tak samo jest z górami, że ta pasja po prostu ci ciągnie i musisz dużo poświęcić, żeby tam móc się znaleźć. Ja znałem Tomka, byliśmy razem na wyprawie, też na Nanga Parbat, też zimą, tylko we wcześniejszych latach przed tym jego wypadkiem. Natomiast większość ludzi, którzy komentują to, ja, ja w ogóle z przerażeniem patrzyłem na to, co się dzieje, jeśli chodzi o jakby medialny odzew, jaki poszedł za, za tą wyprawą, ponieważ dopiero kiedy się coś tragicznego dzieje, nagle wszyscy się tym interesują, a po drugie trzy czwarte z nas robi się znawcami tematu. Nie można tego oceniać z punktu widzenia kanapy po prostu. Jeśli ktoś tam nie był, nie może się na ten temat wypowiadać moim zdaniem. Znaczy, może, ale to jest moim zdaniem bez żadnej wartości. Nie mamy punktu odniesienia żadnego. Ja jestem zdania takiego, że po prostu po, po co wysyłać tam ten helikopter? Po co wysyłać, że jest tam człowiek i można go uratować? To jest ważne. Czy to jest jeden człowiek, czy to jest tysiąc ludzi, to jest zawsze człowiek. To po pierwsze, to jest no taki mój humanizm od razu się wzburza, jak ja słyszę takie słowa. Natomiast po drugie, to jest tak, że oprócz tego, co mówisz, że po co leczyć alkoholika lub tam palacza, to jeszcze coś jest takiego, że Tomek i ludzie tego pokroju są też pewnego rodzaju Krzysztofami Kolumbami. Oni odkrywają coś, czego nikt inny z nas nie miał chęci tam sięgnąć w ogóle. I mi się wydaje, że tacy ludzie są super wartościowi dla ludzkości w ogóle, ponieważ przedzierają szlaki, którymi nikt z nas nie, nigdy by nie kroczył. No przecież jak te lata temu zaczynano zdobywać te góry, kto by pomyślał o tym, żeby w ogóle jeździć do takich krajów, żeby je zwiedzać, żeby poznać te kultury, inne obszary niż, niż tylko te górskie, o których myślimy. To rozwija na przykład sprzęt sportowy, co wpływa też na tych ludzi podstawowych, którzy nie chodzą w wielkach na góry, tylko po prostu z rodziną chcą pójść sobie w Dolinę Tatrzańską, ponieważ dzięki temu, że tam następuje wielki rozwój technologii sprzętowej, to my, którzy jesteśmy tu w dolinach, też na tym zyskujemy. To są rzeczy, które takie malutkie, o których się nie pomyśli o tych powiązaniach, ale one są po prostu. I ci ludzie, którzy są tymi prekursorami, oni pchają jakby całą tą naszą ludzkość w takie nowe obszary po prostu. Tomek był też człowiekiem, który pokazał, że da się zorganizować taką wyprawę samotnie, bez wielkiego wsparcia, bez jakichś ogromnych koncernów i wielkich pieniędzy. I po co tak naprawdę się jeździ w góry? No teraz częściej mam wrażenie, że sporo jest ludzi, którzy jeżdżą w w góry po to, żeby przywieźć sobie z nich zdjęcie. Jest to ważniejsze, żeby móc się pochwalić czymś, niż tym, żeby po prostu, tak jak Tomek, po prostu pójść bez komunikacji ze światem. My raczej staramy się tak jak relacjonowanie tych wydarzeń miało miejsce, śledzić wszystko minuta po minucie z, z kanapy, a czasami po prostu to jest tak, że ten człowiek może nie chce tego, żeby tak go śledzić. On może chciał tam być sam, przeżyć swoje przeżycia w tych górach i tyle po prostu. Jeśli nie masz ochoty tego wspierać, nikt przecież nie kazał temu człowiekowi, który napisał ten komentarz, wspierać po prostu. Każdy ma swoją decyzję. Na szczęście żyjemy na, ty- na tyle wolnym świecie, że taką decyzję możemy podjąć sobie sami, czy mamy ochotę wspierać takie akcje, czy nie.
Też mówiłeś o tym niekomercyjnym robieniu zdjęć i ja pamiętam, przyznam się szczerze, że w moim mieszkaniu wisi nadal na ścianie kalendarz Po prostu miłość z moim ulubionym zdjęciem Oli Jagiełło z, z córką Agnieszką. Ty miałeś parę lat temu okazję go w ogóle zrobić i dlaczego ty się zaangażowałeś w to charytatywne przedsięwzięcie i jak wspominasz pracę na planie filmowym, na planie zdjęciowym? <laughs> Chociaż pamiętam, że chyba też taki jakiś reportaż był z, z kręcenia, nie?
Tak, tak, tak.
Siatkarki dzieci dały ci do wiwatu, czy to była bardziej fajna przygoda?
To w ogóle było tak, że ja zacząłem tą akcję mieć w głowie tak ze dwa lata wcześniej, zanim ją zaczęliśmy robić, bo ja fotografowałem przez jakiś czas siatkówkę, fotografowałem i spotkania, fotografowałem też trochę właśnie sesji zdjęciowych dla, dla klubów sportowych, więc byłem w tym środowisku i jakoś tak czułem, że jest to po pierwsze bardzo fajne środowisko, ponieważ sport ma w sobie coś takiego, co wyzwala w innych ludziach duże emocje, a po drugie czułem, że jest to środowisko, które może coś również przekazać innym ludziom, że to jest nośne środowisko, że jeśli pokażemy tam jakieś wartości takie ciekawe, to one zostaną jakoś tak rozpowszechnione dzięki temu. I pamiętam, że któregoś razu, kiedy byłem w Muszynie, Ola wtedy grała w Muszynie, to spotkaliśmy się z nią i z jej mężem, Waldim, i ja im tak jakby wyjawiłem ten pomysł. Mówię: Ola, wiesz co, ja od jakiegoś czasu noszę się z takim zamiarem, co ty myślisz na ten temat w ogóle, żeby zrobić taki kalendarz, gdzie pokażemy te siatkarki nie jako wielkich sportowców, których widzimy na co dzień na parkietach, tylko jako właśnie zwykłe osoby, które zmagają się też ze swoimi rzeczami, mają swoje dzieci właśnie, że pokażmy ich z tymi dziećmi, pokażmy, że są zwykłymi kobietami, które nie dość, że mają te wielkie wymagania sportowe i te treningi swoje i ten cały rytm muszą się mu poddać całe życie właściwie, ale oprócz tego muszą się zmagać jeszcze z tymi zwykłymi rzeczami właśnie, że są mamami i że muszą się zająć tymi swoimi dziećmi. No i Oli się bardzo i Waldkowi spodobał ten pomysł i jakby zaczęliśmy podchodzić do tego tak już na poważnie. No i ja wymyśliłem, zaprosiłem wtedy moich przyjaciół z, z Białegostoku, którzy ze mną tworzyli ekipę tą kalendarzową, czyli makijażystkę, moją żonę, która później została moją żoną, fryzjerów i moich przyjaciół, którzy razem podjęliśmy ten trud jakby organizacji tego, a Ola z Waldkiem pomogli nam w tej sprawie organizacyjnej od strony siatkarskiej, czyli zorganizowaniem tych wszystkich pozwoleń, fotografowanie, bo to też nie jest tak, że każda siatkarka ma swój wizerunek, tylko wizerunek tam czasami jest w klubie, czasami u menedżera i tam trzeba było jakieś takie papierologię dogadać. Ola pomogła nam w, w skompletowaniu jakby składu do tego kalendarza. Poszukaliśmy kobiet, które mają właśnie siatkarek, które mają swoje dzieci. Chcieliśmy też taki był, był przekrój, Paulina bo jeszcze była wtedy w ciąży, to jest najmniejsze dziecko nasze kalendarzowe, ale aż, aż po dzieci, które miały kilkanaście lat. Zależało nam też na tym, żebyśmy nie pokazywali gwiazd siatkówki, tylko żebyśmy pokazali część bardzo znanych siatkarek, a część też nie takich do końca super z pierwszych stron gazet, tylko po to, żebyśmy po prostu pokazali cały ten przekrój, że to jest niezależnie od tego, jak twoja kariera się potoczy, jeśli jesteś sportowcem, to jesteś też normalną mamą. I wymyśliliśmy sobie, żeby właśnie ten kalendarz wspierał taką fundację, która wspierała mamę w ciąży. I jakoś tak się w to zaangażowaliśmy. A potem się okazało, że ten pomysł się rozrósł trochę bardzo, ponieważ Gosia Niemczyk, która wtedy była posłanką, pomogła nam w promocji tego kalendarza, więc się zrobiła z tego duża akcja. Natomiast cały czas miałem wrażenie, że mimo wszystko jest to bardzo spokojne i takie przedsięwzięcie bardziej z serca płynące niż takie po prostu jakieś tam górnolotne. Ta współpraca była super. My przejechaliśmy osiem tysięcy kilometrów, żeby zrobić ten kalendarz, ponieważ jedne siatkarki były w Bielsku-Białej, inne w Krakowie, inne w Poznaniu, jeszcze inne gdzieś tam, więc musieliśmy po prostu pakować się nasz prywatny czas, tak układać, żebyśmy wszyscy mogli jakoś wygospodarować trochę tego czasu. Więc poświęciliśmy na to naprawdę dużo swojej energii. No ale myślę, że to jest niezapomniany projekt. Ja cały czas też mam go w głowie i jakoś tak wiem, że też, że te dziewczyny, które były fotografowane, też odzywają się do mnie, mówią, że po prostu dalej pamiętają o tym. Nawet coś tam rozmawialiśmy, że może kiedyś powtórzyć, jak już te dzieci urosną. Także naprawdę fajne wspomnienia. A w ogóle powiedziałem, że kilkanastoletnie dzieci, ale była też w kalendarzu i e, Iza, e, tak zwana pestka, czyli Śliwa, która <laughs> grała razem ze swoją mamą w drużynie, więc to nawet takie dorosłe dzieci były.
Mówiłeś o tych oczywistych rzeczach, które są w naszym życiu na co dzień i że stają się nieoczywistymi, kiedy ich nie mamy. I dla mnie taką rzeczą było, pamiętam jak chodziłam kiedyś na pielgrzymki, to była ciepła woda, był ciepły posiłek i łóżko, gdzie po prostu człowiek zmęczony padał na to łóżko i, i wtedy tak naprawdę doceniał te proste rzeczy. Ty wspomniałeś o tych Pakistańczykach i tych osobach właśnie mieszkających tam, które nie mają po prostu prądu. Dla nas no to jest rzecz po prostu oczywista. I do czego zmierzam? Bo oglądałam ostatnio twój filmik Hot sixteen Challenge i przyznam, że się przy nim zatrzymałam. Nie rapowałeś, a pokazałeś ludziom obecny świat okiem fotografa. Ten świat, który teraz mamy, czyli naznaczony pandemią. I to było bardzo wymowne. Kiedy po raz pierwszy zobaczyłam tych wszystkich ludzi chodzących w maseczkach na ulicy, to pomyślałam, że wszyscy są teraz równi i wyglądają tak samo. I to mi uświadomiło, jak bardzo ludzie są do siebie podobni i poczułam przez chwilę taką jedność. Ty zwróciłeś uwagę na fakt, że nie ceni się wolności, jeśli się jej nie straci, albo ktoś ci ją ograniczy.
Dokładnie tak. Znaczy dla mnie w ogóle tym pierwszym takim uderzeniem były te właśnie te maseczki, które stały się symbolem. Ja, ja zawsze w głowie mam, jak tylko słyszę słowo maska, to od razu Gombrowicz. I po prostu ten Gombrowicz, który tak celnie mówił o tych maskach, które po prostu teraz dały taki symbol właśnie, że tak często nosimy te maski gdzieś nakładane takie nie fizyczne, tylko takie gdzieś na sobie sami budujemy te maski. A teraz się okazuje, że taka Z pozoru zwykła maska szmaciana wyrównuje nas, tak jak powiedziałaś. Po prostu każdy jest taki sam, każdy ma prawie te same prawa i jest zrównany jakby w tych obostrzeniach różnych. Natomiast zwróciłem uwagę też na to, że różnie sobie z tym radzimy. Każdy na swój sposób. Jedni są przestraszeni, jedni się buntują, ktoś inny próbuje sobie poradzić ze zwykłym życiem w jakiś taki sposób, żeby ta sytuacja go nie, nie przygniotła. I po prostu mam wrażenie, że tak dużo rzeczy się wydarza, właśnie ta taka pandemia, która jest po prostu w mediach jest przedstawiona jakby teraz coś tak katastroficznego jak koniec świata, a takie rzeczy po prostu się wydarzają gdzieś w różnych częściach świata i po prostu po jakichś iluś latach my przestaniemy o tym pamiętać prawdopodobnie. Natomiast daje mi też, też to, to samo uczucie co w tych górach po prostu, że to tu i teraz jest bardzo dla nas ważne tu i teraz, a jakie to będzie miało skutki na przyszłość i jak my o tym będziemy pamiętać, to to tak naprawdę jest ważne. Co my z tego, z tej lekcji jesteśmy w stanie dla siebie wyciągnąć? Jak my z takimi sytuacjami możemy sobie poradzić? W sytuacji, kiedy jest ograniczona nasza wolność, kiedy na co dzień mamy ułudę tego, że jesteśmy po prostu tak bardzo wolni, że, może, że możemy wszystko, nagle okazuje się, że w jednej chwili może dojść do tego, że jest, nie jesteśmy w stanie wyjść z domu nawet. W związku z tym to mnie rusza. To jakby, to było pierwsze takie moje spostrzeżenie, kiedy wszedłem na ulicę po prostu pełną tych ludzi w maseczkach.
A masz jeszcze jakieś plany fotograficzne i cele, które chciałbyś zrealizować, miejsca czy osoby, które chciałbyś uwiecznić na swoich zdjęciach?
Ja jestem, tak jak mówiłem, w duszy reportażystą i to jest tak, że to życie mi podsuwa te tematy. Ja, ja, ja też staram się pracować nad projektami, które są takie długoletnie, na które materiałów zbieram od iluś tam lat i one po prostu dopiero wtedy nabierają sensu i pozwalają mi zrozumieć świat tak naprawdę. Ten aparat to jest tak naprawdę nie sposób na to, żeby coś podglądać, tylko moim zdaniem na to, żeby coś odkrywać. Mam wrażenie, że w moim życiu wygląda to tak, że dzięki temu, że mam ten aparat, to ja mogę coś więcej. Ja jestem w stanie dalej dojść, coś dalej odkryć w ludziach. Ten aparat daje mi taką jakąś wolność w tym temacie po prostu, że ja jestem w stanie coś więcej wyciągnąć, od, jakby nauczyć się z życia. Dzięki temu, że mam ten aparat. Po prostu zbliżając się do ludzi, jak ja ich fotografuję, tak naprawdę najważniejsze nie są same te fotografie, tak paradoksalnie, tylko to, co zostaje po, po, dzięki tej relacji z ludźmi, którą ja nawiązuję. Dzięki temu na przykład ja, mając klientów swoich, którym fotografuję, ja, ja często się z nimi przyjaźnię po prostu. Ostatnio gdzieś tam na narty razem jeździliśmy, po prostu dzięki temu, że to są ludzie, których ja spotkałem tylko dlatego, że miałem wykonać im usługę, ale ja mam w bardzo wielu przypadkach tak, że to są potem moi przyjaciele, dobrzy znajomi, ponieważ my czujemy jakąś taką chemię. Ja, ja na samym początku, jak się spotykam z, z ludźmi, których będę fotografował, to im od razu o tym mówię, że po prostu jeżeli chcą, żebym ja ich fotografował, to muszą się po prostu zgodzić na to, że to są zdjęcia, które im się podobają. Nie dlatego, że ja jestem najtańszy, najdroższy, najbardziej znany, najmniej znany, najbardziej jakiś tam, tylko dlatego, że te zdjęcia, które ja robię, im się podobają. Bo to jest jedyne kryterium, które tak naprawdę może być jakby wzięte pod uwagę. I to nie jest dlatego, że Że chodzi mi o to, żeby oni dobrze wybrali, ale chodzi mi też o to, że dzięki temu, że oni się na to zdecydują świadomie, to już jest pierwszy krok do tego, że mamy do, te, dostęp do tej swojej bliskości, że oni mi pozwalają na więcej. A dzięki temu, że oni mi pozwalają na więcej, to ja jestem w stanie więcej im dać. To jest takie super ważne dla mnie właśnie, że ja się tak mogę zbliżać dzięki temu i poznawać.
To to jest chyba takie ładne podsumowanie tego naszego wywiadu. Ja się bardzo cieszę, że, że w końcu nam się udało zgrać termin i, i zrobić ten wywiad, bo mi po prostu jakoś tak wewnętrznie bardzo na tym zależało, bo i tej, po tej naszej rozmowie teraz to, to już wiem, dlaczego mi, mi zależało, bo, bo jest to po prostu ciekawa i inspirująca rozmowa.
No ja też.
Więc no życzę ci dalszego rozwoju, dalszej pracy, kreowania pasji w tym, co robisz i żebyś się mógł w tym rozwijać dalej i cieszyć się po prostu życiem.
Super. Dzięki za wielkie. No, mi jest bardzo miło. <laughs> Szczególnie, że gdzieś tam wcześniej się zgadywaliśmy właśnie wcześniej. Ja tak też myślałem, że a dlaczego ja to zrobiłem? Co, ja nie jestem nikim wyjątkowym w sumie. Robię po prostu to, co kocham, robię to, co lubię w życiu. Natomiast może to jest fakt, że warto się dzielić tym, że swoją pracą można też ją traktować jako wartość, nie? I coś tam nieść w życiu i pozwalać jeszcze poznawać wspaniałych ludzi. No to jest super.
No właśnie, wiesz, ja mam po prostu podobne zdanie, że czy uważam, że gdzieś tam chyba taka wizja tego sukcesu, no to jest taka nieprawdziwa, że, że musisz mieć, wiesz, znaną gębę i, i nie wiadomo ilu followersów na tych mediach społecznościowych i dopiero wtedy możesz osiągnąć sukces, a dla mnie sukcesem takim prawdziwym to jest życie w zgodzie z samym sobą i zrobieniem tego, co się po prostu lubi, a, a jeżeli pasja staje się jeszcze zawodem i możliwością zarobienia um, fajnych pieniędzy, no to jest w ogóle rewelacja i dla mnie to jest po prostu wyznacznikiem y, sukcesu. I, i dlatego myślę, wiesz, że, że twoim sukcesem w tych zdjęciach jest, jest to, że właśnie szukasz tej autentyczności i, i to po prostu na tych zdjęciach widać, że to jest trochę inne, to jest takie twoje, bo no ono od razu przyciąga tą uwagę.
No zdecydowanie.
Także dziękuję ci jeszcze raz bardzo serdecznie i cieszę się bardzo.
No, dziękuję.